Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wzmacniam blaty drewniane. W moim wypadku będzie to blat dębowy. Zresztą jak zawsze, jak prawie zawsze robię blaty właśnie dębowe. Tym razem będą to blaty, które są przeznaczone stricte do restauracji. Problem, nie problem. Różnica polega na tym, że nie są one na czterech nogach, czy na takich nogach, które mogą robić powiedzmy za oskrzynię, tylko są to pojedyncze nogi, więc taki blat będzie miał zawsze tendencję do wyginania się. I co z tym zrobić? Jak sobie z tym radzić? Jak tutaj widzicie, ja mam takie listwy, takie profile stalowe i właśnie je będę do tego wykorzystywał. Pokażę Wam profesjonalną metodę, jak wzmacniać blaty drewniane. Zapraszam do oglądania. Oczywiście najpierw muszę sobie przygotować ten blat, więc za chwileczkę się zabieram. Przy okazji jeszcze oczywiście inne prace, bo robimy na tą chwilę 4 komplety schodów i to naraz. Ale tak, omówię może to, co tutaj mam, to co możecie widzieć. Właśnie to jest taki profil stalowy, dość potężny. On jest tak specyficznie wygięty. Dzięki temu, że on jest tak wygięty, zachowuje swoją sztywność. Ja nie wiem, co to jest za stal. Jest to ciężkie. Jak się to bierze do ręki, a w szczególności jak się bierze kilka tych profili, to człowiek się do tego zabiera, jakby to było lekkie, a to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Taki jeden profil waży 1,5 kg, więc no jest to solidne. Próbowaliśmy na tym stawać. Nic się z tym nie dzieje. Stosujemy to już od jakiegoś czasu. Zdaje to egzamin. Trzyma to naprawdę bardzo, bardzo solidnie i mamy gwarancję, że żaden blat się nie wygnie pod wpływem choćby nawet swojego ciężaru. Niestety czasem nogi do stołów są właśnie takie, że niekoniecznie macie te punkty podparcia i blat może mieć taką tendencję do wyginania się, ale jeśli zastosujecie różne sposoby na wzmocnienie takiego blatu, problem się rozwiązuje. Więc to jest jedna rzecz, to jest właśnie ten profil stalowy. I druga rzecz, chyba równie ważna, bez niej nic byśmy nie zrobili, to jest konkretny frez, który jest dedykowany właśnie do tej listwy, żeby nie kombinować, żeby nie jakoś nie sztukować tego, nie próbować dorobić tego frezu konkretnie do tej listwy. Jest właśnie taki frez. Ja już Wam go pokażę.
Jest to naprawdę, naprawdę bydle wielkie, na trzpień 12, olbrzym, jak widać. Ten frez, jeśli sobie kupicie, on jak najbardziej nadaje się do maszyny CNC, więc jeśli nie macie doświadczenia w frezowaniu ręcznie takim dużym frezem, możecie równie dobrze odnieść wasz blat do zakładu i oni wam przygotują po prostu blat już wyfrezowany tym konkretnym frezem. Jest on długowieczny, przynajmniej tak się zapowiada, że będzie długowieczny, bo już zrobił kilka stołów i dalej jest ostry, dalej dobrze działa. Oczywiście taki frez można ostrzyć. Minus tego freza, oczywiście jak zawsze cena powyżej 1000 zł, więc tanio nie jest, ale robi robotę. No niestety, jeśli chcemy rozwiązania profesjonalne, one najczęściej kosztują trochę więcej niż takie, powiedzmy, półprofesjonalne. Więc cóż, przechodzimy do pracy. Tak jak mówiłem, ja jeszcze muszę porobić kilka innych rzeczy i zaraz się zabieramy za nasz blat dębowy.
Zmęczony.
Blat, który przygotowałem, jest to blat dębowy, długi na 160, szeroki na 80 cm. Jest to jeden blat, jeden z 28, które musimy przygotować do restauracji. Jest on wykonany z szerokiej lameli, bezsęczny, ładnie się prezentuje. Jest jak na tą chwilę równiutki, co nie zmienia faktu, że takiego prawo, że może się wygiąć. Pamiętajcie, że ale biorąc pod uwagę, że to będzie restauracja, duża wilgotność, prawdopodobnie klimatyzacja, zmiany temperatury będą powodować. No i oczywiście ta noga, która jest nogą, jeszcze raz mówię, pojedynczą, która jest tylko na środku. Akurat w tym zestawie, bo to jest stół 160, będą dwie, ale to dalej będą pojedyncze nogi i Gdyby zostawić tylko i wyłącznie te nogi, ten stół będzie się z czasem wyginał, to wygięcie nastąpi prawdopodobnie bardzo szybko i to nieważne, jaki zastosujecie materiał, jakiej klasy, jak to podobierany, ten stół i tak się wygnie, więc jakoś trzeba temu zaradzić. I właśnie teraz pokażę Wam, jak stosuję te oto profile stalowe do wzmacniania stołu i już zabieramy się za pracę. Listwy, o których dzisiaj rozmawiamy, są, znaczy możecie je kupić w różnych długościach, od, z tego co pamiętam, 35 cm do nawet bardzo, bardzo długich. W moim wypadku blat ma 80 cm, więc wybrałem listwy, które są długie na 65 cm. Będę montował na tak nieduży blacik, bo 160 cm będę montował dwie sztuki w odległości mniej więcej 15-18 cm od krawędzi. Teraz sobie je po prostu porozmierzam i będzie można zabrać się za frezowanie. I jeszcze wcześniej pokażę Wam ten olbrzymi frez. I frez, który najpierw Wam pokażę dla porównania, to jest zwykły frez, taki malutki R3 z trzpieniem 8 mm. A tu jest ten właśnie frez do... Tu jest w drugiej ręce mój ten frez do robienia właśnie tych wpustów, tych wzmocnień blatów. Ma trzpień 12 mm i wygląda tak. Widzicie? Taka jest różnica. Także kawał freziora. I oczywiście jeśli to będzie frezowane za pomocą CNC, to myślę, że spokojnie na dwa przejazdy jak najbardziej wystarczy to zrobić. Jeśli jednak robicie to ręcznie, naprawdę uważajcie, bo jak wyrwie taki frez, no to już różne rzeczy mogą się dziać. Więc na spokojnie, na 3 przejazdy, nawet na 4 przejazdy. Nie śpieszy Wam się, róbcie sobie to na spokojnie, bo jednak zdrowie jest najważniejsze. Pamiętacie, co się stało właśnie z takim malutkim frezem, a co by się dopiero stało z takim potworem. Więc bezpieczeństwo przede wszystkim. A teraz już zabieramy się za samo frezowanie. Zazwyczaj jest tak, że korzystając z tej przykładnicy do frezowania, która współdziała z szyną do zagłębiarki, frezujecie właśnie w ten sposób, czyli po prostu zakładacie i frezujecie. Tutaj jednak ten frez jest na tyle duży, że wchodzi on w światło samej prowadnicy, dlatego też nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ja tak robię i zdaję to egzamin. Po prostu obracam Cały zestaw i frezuję w ten sposób. Teraz mam duży, większy zakres, a działa to dokładnie tak samo z tego względu, że i tak ta prowadnica chodzi tylko i wyłącznie tutaj po tej jednej szynie. Zresztą tak jak przy zagłębiarce, ale jest ok. Dodatkowo zyskuję miejsce, żeby sobie zamocować tą prowadnicę do blatu, żeby nic mi się nie ruszało. Jeśli frezujecie jakimś niedużym frezem, możecie sobie to odpuścić i po prostu frezować, ale przy takim potworze lepiej sobie jednakowoż złapać tutaj tą prowadnicę, przynajmniej w dwóch miejscach, żeby mieć pewność, że na pewno nic się nie ruszy i nic złego się nie stanie. Jest oczywiście, oczywiście, nie oczywiście, ale jest wada tego frezu, pomimo że jest taki drogi, to jednak ma swoje wady. Jest on tutaj na górze całkowicie prosty, jak widzicie, w przeciwieństwie do na przykład takich frezów, które, jak widzicie, jak one się zagłębiają, jeszcze dodatkowo możecie się wgryzać w materiał. Ten frez się za bardzo nie wgryza, ciężko mu to idzie i możecie bardzo szybko spalić frez, próbując naraz po prostu wejść w materiał. Dlatego lepszą metodą jest najpierw nawiercenie delikatnie blatu w miejscu, gdzie będziecie chcieli wchodzić w materiał i później dopiero, no i zrobię to oczywiście wiertłem puszkowym. Następnie już samą zagłębiarką, frezarką będzie mi łatwo wejść w materiał i rozpocząć frezowanie.
I tak, mój blat, który w tym momencie jest surowy, jeszcze nie jest szlifowany, jeszcze nie jest obrabiany, już ma wyfrezowania na te listwy, nazwijmy to szpongi, różne nazwy. Jaki plus? Od spodu nic nie wystaje, wszystko jest równe. Dodatkowo, aha, dlaczego w tym momencie nie montuję, nie przykręcam tych listew? Z tego względu, że najpierw stół będzie bejcowany, później będzie lakierowany i dopiero na sam koniec będą one przykręcane, ale właśnie to jest moment, kiedy należy wyfrezować gniazda pod te szpongi. Jeszcze Wam pokażę z bliższa jedną rzecz. Zauważcie, że miejsce montażu nie jest tutaj, czyli nie wkręcamy się pionowo w blat, tylko jest pod kątem. Widzicie czy nie widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. O, może tak, widzicie? Nie wiercimy się tak, tylko wkręcamy się pod kątem. Co nam to daje? Daje nam to, że w momencie, kiedy blat będzie chciał się wyginać, chciał będzie się ruszać, i w momencie, kiedy wkręcamy pionowo, siła może spowodować, że po prostu wyrwie nam śrubę, urwie nam łeb, a w momencie, kiedy śruby są wkręcane bardziej pod kątem, bardziej tutaj działają siły na ścinanie, I wtedy ciężej po prostu zerwać taką śrubę. Więc ogólnie jest to przemyślane i na pewno zdaje to egzamin. Jakieś podsumowanie. Tak jak mówiłem, takie listwy możecie sobie kupować w różnych rozmiarach. Co 10 cm, 45, 55, 65 i tak dalej, i tak dalej. Nie ma w tym naprawdę żadnej ściemy. Zobaczcie, z jakiego grubego to jest profila zrobione. Zdaje to egzamin, nie jest to jakaś metoda na skróty, nie jest to metoda najtańsza, ale jest to skuteczne, jest to profesjonalne, jest to nowoczesne. Jak najbardziej mogę coś takiego polecić. Możliwe, że nie dla każdego, ale dla kogoś, kto robi blaty i zastanawia się, czy się wygnie, czy się nie wygnie, a może za miesiąc się wygnie u klienta. To jest właśnie rozwiązanie wszystkich problemów. Kupujecie raz i się nie stresujecie, dokupujecie tylko i wyłącznie listwy, takie jak Wam są potrzebne, długie. Gdzie je kupić? Ja je kupuję w tym samym sklepie, gdzie kupuję wszystkie prowadnice, na przykład do tych stołów rozsuwanych. Jest to firma mica koło Kalwarii Zebrzydowskiej. Jeszcze podeślę Wam link w opisie, żebyście wiedzieli, gdzie to jest. Mega polecam. Widzieliście, nie jest to wcale jakieś bardzo trudne do założenia, a efekt jest naprawdę fajny. Jeśli się zdecydujecie, podejrzewam, że już do jakichś innych swoich metod typu płaskowniki, całowniki nie będziecie wracać. Więc cóż, bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę, proszę o komentarz i widzimy się w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!